Jazda na rowerze sprawia, że zapominam o całym świecie. Czuję energię i moc. Po prostu cieszę się chwilą. Lubię przyspieszać i zwalniać, jechać na wprost i szybko zakręcać. To pełen relaks. Staramy się rowerować raz w tygodniu. Bardzo lubię ten czas. A to jest nasza randka. Nasza specjalna cotygodniowa rowerowa randka. Na pewno przy takich randkach jest mnóstwo śmiechu, bo coś może się niespodziewanego wydarzyć. Tak jak na przykład mi mogę się za bardzo rozpędzić i później ostro zahamować.
Lubię rowery. Pamiętam, jak powstawały pierwsze ścieżki rowerowe. A teraz mogę na nich szaleć dookoła Warszawy. To dla mnie najszybszy i najzdrowszy sposób przemieszczania.
Lubię poczuć prędkość, ale w mieście lepiej zwolnić i warto czasem zwrócić uwagę na hamulce. Na elektryku jest o wiele łatwiej podjechać pod górę. Nie muszę przy tym trenować kolarstwa, co mi się bardzo podoba. Masywne opony dają poczucie bezpieczeństwa. Taki design przypomina nieco motocykl, ale rower jest o wiele łatwiejszy w obsłudze. Kiedyś miałam taką sytuację, że musiałam wracać pod wiatr, a zbierało się na burzę. Byłam tym wykończona, a dzisiaj mogę już włączyć elektryczny dopalacz i szybko oraz bezpiecznie wrócić do domu. Polecam wszystkim znajomym rowerowe randki, bo wspólne podróże pozwalają miło spędzać czas i każdy może to robić.